Leżał na chodniku czy w innym miejscu?
Szef Miejska Wrocławia się kłania, takie...
Dobra, zrozumiałem.
Dziś miejskie gliny będą mieć pod górkę.
Miau, miau.
Przyszły wrocławskie mieszkania, powiedziały, że mam To ja przestałem sprzątać.
Opuść.
Nie nauczymy kurzu wlatywać do dziury, no.
Oto południe Wrocławia. Życie tylko z pozoru spokojnie tu płynie.
Nie widać tego dokładnie, jak płynie ta cała warstwa na tym. No, na tym było tego bardzo dużo.
Ojej.
Tam są wykonywane prace remontowe na moście kolejowym.
A czy na kamizelce był napis jakiś?
To, to wiemy, gdzie to jest.
Nie mam pojęcia.
Dziękujemy panu bardzo.
Proszę uprzejmie.
Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Miejskie gliny czeka więc wyprawa nad rzekę Ślęzę. Sami sprawdzą, co w niej pływa.
Mhm.
Sprawa jest skierowana do generalnego wykonawcy.
Mhm.
My robimy swoje. Tamta sprawa jest wyjaśniona, ponieważ ten pan, który to zgłosił i dostała się do materiału, on tutaj cały czas, powiedzmy, wynajduje jakieś różne rzeczy i żebyśmy nie mogli kontynuować pracy.
Aha. Mhm.
Sprawa jest wyjaśniona. Urobek był przerzucany do big bagów, które znajdują się po lewej stronie.
Mm.
Dół jest zabezpieczony zgodnie z wytycznymi. Bok jest zabezpieczony zgodnie z wytycznymi. Wszystkie prace, które są tutaj prowadzone, są prowadzone pod nadzorem. Nie nauczymy kurzu wlatywać do dziury. No, ten problem, który pan próbuje nam e, udowodnić, to jest problem materiału, który się obsypuje z czyszczonego obiektu. To jest materiał, który jest czysty materiał, który wraz z powietrzem unosi się do góry i opada kawałek. Jest to kurz. Po prostu jak,
Kurz, jaki kolor ma kurz?
no, taki jaki jest używany piasek, biały.
No a tam, a tam, a tam było jakie? Różowy.
Pomarańczowo, różowy.
No, różowy było, dobra. Pana funkcja tutaj jest jaka?
Jestem tutaj kierownikiem, bo odpowiadam tutaj za ten...
Dobra. Y
Budowę.
Teraz nie ma takiego problemu.
O, róż chyba wyparował albo gdzieś odpłynął.
Wie pani, wymyślać można wszystko, naprawdę. I tutaj naprawdę kwestią nie jest to, że coś tutaj się dzieje z tą rzeką, tylko kwestią jest to, że ci państwo sobie kupili działeczki w bardzo fajnym miejscu. Po prostu trzydzieści lat to było nieużytkowane i wszyscy się do tego przyzwyczaili, a jeżeli ten pan ma lat czterdzieści, to on nawet nie pamięta, że to nie było użytkowane. Tak, a teraz będzie normalnie dzieciaki do szkół, w końcu te wszystkie wioski od Jedliny są połączone z Wrocławiem.
no. No. Próbujemy się przedostać w ogóle, a to później zaraz znajdziemy jakąś drugą stronę.
Proszę spojrzeć, jak wygląda ścierniwo, przesypać przez palce.
No szukam tego różowego czego.
No nie mamy możliwości, żeby tutaj była jedna czerwona czy różowa rzecz.
Otrzymaliśmy zgłoszenie dotyczące nieprawidłowości związanych z przebudową lub remontem przeprawy mostowej. W pierwszej kolejności skontaktowaliśmy się ze świadkiem, który okazał materiał wideo, z którego wynikało, że mogło dojść do zanieczyszczenia rzeki. Następnie udaliśmy się na miejsce, przeprowadziliśmy wizję terenową, jednak w momencie kontroli nie byliśmy w stanie jednoznacznie potwierdzić nieprawidłowości, które były nam zgłoszone. W związku z tym wystawiliśmy osobie odpowiedzialnej za prowadzone prace wezwanie w charakterze świadka w celu przeprowadzenia dalszych czynności wyjaśniających.
To nieprawda, że miejskie gliny usuwają pojazdy z ulic wyłącznie wykorzystując do tego lawety. Czasami robią to przy pomocy siły własnych mięśni i nie używając bloczków mandatowych. Pomoc udzielona. Znajdą się i inni w potrzebie.
Wiedzą panowie, czym jest sprawna kontrola?
O, alkohol jest.
Dzień dobry.
Tak jest.
Jak?
Spożywanie alkoholu w tym miejscu jest zabronione.
Gdzie pan pomieszkuje?
Proszę panią, na przystanku, w autobusie.
A czemu nie w ośrodku dla osób bezdomnych?
No bo po prostu...
A pan się trzęsie, panu jest zimno?
No troszkę zmarzłem.
No właśnie widzę, że pan się cały trzęsie. Zimno panu. Aż warga panu chodzi. No. Oj, panowie. Ale rozumiem, że te puszki posprzątamy, prawda?
Oczywiście.
No dobrze, dobra.
To nie są nasze. A nie to?
Nie, dobra, okej, to ja nie...
Przypadkowo. Przypadkowo ta sama marka, tak?
Z ogrzewalni pan korzysta?
No czasami.
Posiłki wiadomo gdzie jeść?
Proszę panią, dzielnica prawo.
Mm.
Jedzenie to jest tak łatwo załatwić, że się udowodnić.
Tak? No dobra.
Proszę zabrać również te puszki, co tu leżą.
Dobra, zabierzemy to coś.
No. Dobra, i co? Z naszej strony dzisiaj pouczenie. To też pan zabiera? Szampana pan pił?
Nie.
Wyrzuci pan.
Jak pan, jak pan wyrzuci, kulturalny z pana człowiek.
Dobra. No to elegancko. To mamy po interwencji i życzymy miłego dnia panom.
My też nie spokojny.
I niech się pan zap...
Do widzenia.
To miłego dnia.
Miłego dnia.
No i proszę, obyło się bez mandatu. Za to było miło.
Podczas patrolu osiedla Żerniki zastaliśmy dwie osoby spożywające alkohol w miejscu zabronionym. W związku z tym, że ich stan nie zagrażał ich życiu i zdrowiu, osoby te pouczyliśmy, oddaliły się one w swoim kierunku, zaprzestając spożycia alkoholu.
Choć Wrocław położony jest na nizinie, to miejskie gliny mają tu nierzadko pod górkę. Oto królestwo pana Leona, można powiedzieć zawodowca w zbieraniu śmieci.
A proszę powiedzieć mi, a śmieci czyje są?
A niech mi pani powie, a kiedy były y, podstawione kontenery na odpady na przykład wielkogabarytowe?
Znaczy, wie pan co, kwestia jest tego typu, że musimy tak naprawdę zaznaczyć jedno, jedną najważniejszą rzecz. Ten teren tak naprawdę nie służył do magazynowania odpadów, tak? Bo to, co teraz widzimy, to jest, no to jest magazynowanie odpadów, tak? To, on, to tak naprawdę nigdy nie mogły być zwożone odpady, tak? Ja rozumiem, że pan chodzi panu o, yy, yy, o kontenery na odpady wielkogabarytowe, tak? Tylko umówmy się, to nie są odpady wielkogabarytowe, bo tak naprawdę tu jest plastik, który podlega segregacji, tu jest papier.
Proszę, proszę.
Pamiętam, panie Leon, jak rozmawialiśmy o tym, że pan miał tutaj sobie na skup to wozić.
Oczywiście, tylko widzi pani...
No bo to są w, w ogóle odpady z pana działalności gospodarczej, tak były.
Nie, ja nie miałem takiej działalności.
No ale to sko skąd te odpady? To proszę mi przy przypomnieć, bo mogę teraz coś...
Na przykład y, olej jest, woda mineralna.
Pan o oleju spożywczym mówi, a te części z samochodu?
To swego no.
Plastik.
Czasu to, to część tutaj była. Część była. Ja posprzątałem, bo tutaj ani gmina Wrocław, ani
Mhm.
No dobrze, część była, ale druga...
nie sprzątały.
Pan to też gromadzi właśnie samochody, o.
Jak to wygląda z tymi samochodami?
Proszę pani, tutaj e, zacząłem powoli sprzątać. Jak pani zobaczyła, to zacząłem sprzątać.
No dokładnie. Tak.
Także przyszły wrocławskie mieszkania, powiedziały, że mam teren opuścić.
Opuścić.
To ja przestałem sprzątać. Też byście mnie usiłowali.
Znaczy, wie pan co, my pana nie będziemy usiłowali nic. Ja oczywiście będę musiała teraz...
My nie usiłujemy niczego, proszę pana, tylko zarządca terenu podejmuje taką decyzję. Natomiast tutaj pan nie miał tytułu prawnego do użytkowania tej nieruchomości.
Była policja, był pan komornik.
Mhm.
Ja po prostu dałem mu klucze i on sobie wszedł, a ja y, mieszkałem w tym momencie już w samochodzie. Wszelkie tłumaczenia y, wrocławskich mieszkań i gminy Wrocław, że mam się przenieść do żony, z którą mam rozwód, to przepraszam bardzo, ale to chyba nie jest w porządku, nie?
Z tego co pamiętam, to pan miał tytuł prawny meldunek w tamtej nieruchomości, gdzie ta była żona była.
Dobrze.
Ja
Czy Nie miał.
U siostry chyba, z tego coś kojarzę.
Pan, tak? Uś...
Coś my...
To gdzie...
siostrą od dwa tysiące czwartego roku nie gadam, poza tym matka jeszcze jak żyła mnie wymeldowała.
No. Mhm.
Nie mam żadnych tytułów prawnych do, do tego, a poza tym...
Dobrze, a czemu pan nie chce skorzystać ze środka dla osób bezdomnych w takim razie, tylko z...
Ale dlaczego ja mam skorzystać z, do, z ośrodka?
Zamieszkuje ten teren.
Bo z tego co rozumiem, jest pan bezdomny.
Ja sobie doskonale... Doskonale sobie daję radę bez ośrodka. Powybijane były szyby, porozwalane były drzwi.
Administracja tutaj się nie interesowała tym. Wrocławskie mieszkania nie przyszły tutaj, nie popatrzyły, a co, a jak.
A właśnie, że przyszli. Przedstawiciele miejskiej spółki, zarządcy tego terenu.
I ten budynek od kiedy nie jest w ogóle użytkowany?
dwa tysiące dwunasty.
dwanaście.
Tu drzwi są zamurowane, te
Mhm. Państwo to z, z ramienia wrocławskich mieszkań sprzątacie?
M- może być, no.
A proszę powiedzieć mi czasowo, jak, jaki termin?
Znaczy, no musimy ogłosić odrębne postępowanie dlatego niestety, nie?
Przetarg. Mhm. Mhm.
Bo, bo ciągle tu jest jakiś
Bo mamy taką sytuację, że mamy wizję na ulicy Na Grobli pięćdziesiąt, gdzie jest pustostan i w tym pustostanie jest siedem młodych naprawdę kociąt.
Tak.
No natomiast tutaj przedstawiciele gminnego zarządcy twierdzą, że przebywanie w tej nieruchomości, która grozi zawaleniem i obok niej, no zagraża ich dobrostanowi i życiu.
Mhm. Co z samochodami się stanie?
Te auta trzeba po prostu podmiotowi uprawnionemu przekazywać. Samochód, który jest w takim stanie rozkładu, to raczej nie może być traktowany jako zabytek. Chodzi, panie Len, głównie o odpady, które pan tutaj zgromadził w taki sposób, że zagrażają środowisku, rozumie pan?
Proszę pana, to jest pretekst do tego, żeby
Proszę pana,
Proszę pana, nie, to nie
nie
nie, to nie jest
jest, to nie jest,
wyrzucić, bo tak dużo ludzi jest, którzy chcą
pretekst, to jest
proszę pana, to jest,
podstawa naszego zgłoszenia.
przejąć ten budynek i sobie tutaj warsztat
ja nic nie wiem
O tym.
mechaniczny.
wiadomo na ten temat.
Ale ja wiem. Tutaj się urodziłem, tu mieszkałem i wiem, co chcą ludzie zrobić.
A zrobić trzeba naprawdę sporo. Budynek grozi zawaleniem. Uprzątnięcie tego terenu zapewne potrwa wiele dni, jeśli nie tygodni.
W związku z pismem od gminnego zarządcy przeprowadziliśmy kontrolę na pustostanie. Po ustaleniu faktów stwierdziliśmy, że osoba nielegalnie władała tym terenem oraz zanieczyszczała go i gromadziła tam odpady. Na osobę odpowiedzialną skierowaliśmy wniosek do sądu o ukaranie.
Animal Patrol dotarł już do pana Leona, a konkretnie do jego dzikich współlokatorów.
Dawaj tą pakę. Albo podnieś. Ale śliczne. A to nie pana koty?
Moje.
Przed chwilą, że wolno żyjące.
Miau, miau.
Maleństwa nie są tu bezpieczne, dlatego miejskie gliny wezwały na pomoc specjalistów. Ci nie tylko zadbają o kocięta, ale też pomogą im znaleźć prawdziwy dom.
Podczas interwencji otrzymaliśmy zgłoszenie dotyczące zagrożenia dobrostanu kotów wolno żyjących. Na miejsce sprowadziliśmy Animal Patrol, który przekazał koty podmiotowi uprawnionemu w celu zapewnienia im lepszych warunków życia. Przy okazji namawiamy również do adopcji kotów żyjących w schroniskach, jak i psów również, w szczególności tych, które pochodzą z interwencji.